Ile według tradycyjnego Reiki uczymy się znaków na drugim i na trzecim stopniu? Na drugim stopniu według tradycyjnego Reiki uczymy się trzech znaków. Honcha Zeshinens, Seiheiki, Chokurei. To są trzy znaki, których uczymy się na drugim stopniu, jak ich używać, jaką mają energię i tak dalej. Natomiast na trzecim uczymy się jednego znaku, tak zwanego znaku mistrzowskiego. I tak w przypadku na stopniu pierwszym, na stopniu drugim, to te znaki mają reprezentować właśnie strefę fizyczną, emocjonalną, mentalną, a w przypadku tego na stopniu trzecim strefę duchową, czyli pokrywają wszystkie cztery ważne strefy życia człowieka. Natomiast jeżeli jest nauczana większa liczba znaków, to to już nie jest tradycyjne reiki. To wymyśliły kiedyś osoby, które chciały pokonać ludzi, których nazywali konkurencją, czy też postrzegali jako konkurencję i po prostu zaczęli twierdzić, że objawiły im się dodatkowe znaki, albo że tak naprawdę Mikao Usui miał wiele innych znaków, ale ich nie dał innym, tylko tam wybranym osobom, ale oni jakoś do nich dotarli. No i po prostu to jest taki chwyt marketingowy, gdzie napycha się zbędnymi znakami reiki, robiąc taką hybrydę z tego, takiego mutanta. Ja jestem akurat za tradycyjnym reiki. Tak więc ważne by było być bardziej sceptycznym co do liczby znaków. Zresztą, czy znaki są tak bardzo potrzebne do uzdrawiania? O tym powiem w następnym filmiku. Zapraszam.